Skończyłeś? Przestań! Chcę, żeby to szybko było, a przeszkadzasz.
Ja tobie przeszkadzam, przecież gdzież bym śmiał.
Hej, cześć, dzień dobry, witam się ponownie z wami na moim kanale. Dzisiaj coś, co w sumie bardzo lubicie. Mam tutaj na myśli haul z Polski. Już jakiś czas tutaj jestem, jeszcze tego nie nagrałam, więc nadrabiam, więc zapraszam do oglądania. Więc na pierwszy rzut, to co mam najbliżej pod ręką, będę po prostu lecieć. Ceny będą mniej więcej na dole pokazywane. No i większość oczywiście mojej szafy, jak zawsze, to jest klasyka gatunku, jest po prostu z vinted. Dlaczego? Bo ja uwielbiam rzeczy z drugiej ręki. No, perełeczki same się znajdują, ceny to już w ogóle czasami nawet tańsze niż w second handzie. Nie wiem jak u was, ale w Lublinie no trochę te ceny poszybowały, nie ma co ukrywać, jest sporo drożej, a jakość no niektórych rzeczy nie jest jakaś wow, więc też nie przedłużam i zaczynam. Pierwszą parą butów będą takie klapeczki z H&M-u na delikatnym obcasiku w kolorze kaki, rozmiar 40. One kosztowały 20 parę złotych, 30, coś takiego. Są mega wygodne i ten obcas, jak możecie zobaczyć, on nie kończy się idealnie z końcem pięty, tylko na środku pięty, co sprawia, że te buty są mega wygodne. Dawno takich butów na obcasie nie miałam. Fajny jest to też ten dziubek. Jest to kwadrat, czyli typowo modnie, zostaje z nami. No i co dla moich stóp fajnie się sprawdza, że tu są paski na krzyż. Ja mam dosyć szeroką stopę, ona też szybko puchnie, więc takie rozwiązanie jak najbardziej na plus. Chodzi się w nich no po prostu nieziemsko. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Drugą parą butów są to takie sandałki czarne, również na obcasie z takim zakończeniem na pięcie. One kosztowały 20 zł na pewno, bo ja pamiętam, jak jeszcze licytowałam, razem z Patrykiem licytowaliśmy tą cenę. Ogólnie firma to jest bliżej mi nieznana, rozmiar oczywiście 40. Co są plusy takich butów?
No przód, no piękny jest przód. Ta pętelka na środku, oczywiście klasycznie paski i kwadratowy nosek. Obcas, no tak jak w tych poprzednich klapkach, na środeczku, stabilnie się na tym chodzi. Jedyny minus to, że stop pięta mi się zsuwa po prostu stąd, z tego chłystka, <laughs> można tak powiedzieć. Mi się zsuwa, no i ta wygoda zanika wręcz, bo czuję się jak w klapeczkach, a raczej tak nie powinno być. Ale ogólnie to są spoko. Gdyby nie to, jakoś muszę jeszcze pomyśleć nad po prostu rozwiązaniem tego, jak lepiej może zabezpieczyć piętę. Albo jakieś taśmy po bokach, ewentualnie wstążkę i zawiązywać wokół pięty. Oj, pięty, kostki. Nie jest to głupi pomysł. Jest to do rozważenia. Teraz przejdziemy do sukienek. Mam ich ze 4. Także jest co pokazywać. Więc zacznijmy od tej panterkowej sukieneczki z ala satynowej, z lejącym się pięknie dekoltem, super rozcięciem, proszę Państwa, na prawej nodze. No sukienka cudo. Raz już filmik nawet na IG jest, więc gdzieś postaram się wstawić. No cudo jest ta sukienka, tylko no niestety moja figura jeszcze nie jest gotowa na tą sukienkę. Też jak zobaczycie na tych filmikach znajdziecie, no to ten brzuszek się mój niestety odkształca i to dosyć znacząco. Jednak ja się tym no nie za bardzo przejmuję, co mam powiedzieć. Lubię tą sukienkę, jeszcze za bardzo na wielkie wyjście nie miałam jej gdzie założyć, ale jest piękna. No ten dekolt jest dosyć spory jak dla mnie. Cyce trochę się wywalają na wierzch, więc tutaj fajnym zabezpieczeniem będą takie taśmy, które można przyczepić dwustronne, żeby ten dekolt jednak się za bardzo nie odsłaniał. Tutaj też na szerokość u mnie, ja mam szeroką klatkę piersiową, więc tutaj też mi to trochę ucieka aż za bardzo. O tak, o, ja ogólnie muszę mieć maksymalnie ściągnięte ramionczka, żeby to jakoś wyglądało, ale i tak nie żałuję, że jej kupiłam. Jeszcze parę kilo, jeszcze chwila i będę w niej latać gdzie bądź.
Drugą sukieneczką jest taka czarna sukieneczka w podobnym stylu z ala satynowa, gładka sukieneczka czarna. Ta akurat została kupiona na Panieński Pauli. Sprawdziła się też super. Ten dekolt w serek robił nieziemską robotę. Ja też, ona jest trochę większa na mnie, więc ja ją tutaj wtedy przewiązałam paskiem od Kingi ze studniówki. Tak, zmieściłam się w pasek. <laughs> Z siostry studniówki, więc super. Długość to jest taka midi do połowy łydki. No wydaje się, że jest dużo miejsca na dole. No niekoniecznie, jak chciałam trochę wymachiwać nogami na tym panieńskim. Nie było łatwo. Nie ukrywam, nie było łatwo. Ale co ma fajne? Albo i nie. Albo i nie ma fajnego. Wydawało mi się, że tutaj jest rozporek, aczkolwiek niestety go nie ma. Można byłoby zrobić, ale bez rozporka też jest spoko. Zawsze można pokombinować z jakimiś marszczeniami. Jest milion trików teraz w internecie na to, więc nawet może lepiej, bo jak nie rozporek, to można na przykład bransoletką, gumką, zwykłym paskiem pokombinować i też jest ekstra. Kolejną sukienką, jaką zakupiłam, jest to taka różowa sukieneczka. Krótka. Oczywiście klasycznie na ramionczkach, ściągnięte praktycznie maksymalnie, bo ja mam krótki tors, szeroki, ale krótki, więc ja sobie zawsze maksymalnie wszystkie sukienki, bluzeczki tego typu ściągam, żeby wszystko, co miało być zakryte, no po prostu jest zakryte. Kolor różowy, krótka, bardzo fajny materiał, taki jakby włoskowaty, bardzo miły w dotyku. No, już kilka razy w niej występowałam, ale to tylko w obecności Patryka. Więc może nie, lada dzień, lada moment wyjdzie na światło dzienne. Czuję się w niej bardzo dobrze, nic nie opina, nic nie uciska, jest luźno i fajnie, więc polecajka takie sukienki, bo też jak najbardziej można ubrać ją na randkę, na wyjście z kumpelami, na panieński, jeśli panna młoda lubi kolor różowy, to druhny mogą właśnie tego typu sukienki sobie ubrać, więc też jest git i zabawa przednia, więc serdecznie polecam. Czwartą i już ostatnią sukienką jest to taka biała suknia koszulowa.
Ja miałam na nią wizję, że jak już wrócimy w miarę szybko, zrobimy basen, to będę się w niej tak przechadzać wokół na strój kąpielowy, czy też nie. No niestety basen jeszcze nie jest zrobiony, ale ta sukienka, stwierdziłam, że ta sukienka nie będzie czekać po prostu na basen, więc coś wykminię pewnie na jesień. I na przykład taka sukieneczka leggings skórzany i mokasyn taki mocniejszy jak najbardziej, czy też ona sama przepasana w pasie jakimś fajnym paskiem. Ogólnie, a jeszcze nie powiedziałam, że ona jest z H&M-u, rozmiar L. Nie mówiłam wcześniej rozmiarów, nagle powiem rozmiar. No ale jest taka dłuższa, bardzo fajny materiał. Zaraz sprawdzę dokładnie jaki, bo już nie pamiętam. Ta sukieneczka to jest 100% bawełna, więc na lato jak trzeba. Teraz zmieniamy kategorię, przechodzimy do odzieży wierzchniej. I pierwsze co tutaj mam, to taką długą kamizelkę beżowo-białą, delikatną, kupioną z Sinsayu. Bardzo lubię, miałam założoną raz albo dwa póki co, ale wygląda no ekstra, takie naturalne kolory jak najbardziej przydadzą mi się w szafie. Wykończenie też jest całkiem sympatyczne. Niestety kieszenie są to fejki, coś mi się średnio podoba, bo wolałabym, żeby te kieszenie faktycznie tutaj były, bo lubię chować gdzieś blisko jakiś, nie wiem, błyszczyk, czy chociażby telefon, więc to jest jedyne takie zastrzeżenie. Ona jest tutaj na jeden guziczek, więc może być zapięta lub rozpięta. Na co dzień, na jakieś większe okazje, jak na spotkania biznesowe, jak najbardziej sprawdzi się gites. Nie ukrywam, ta koszula jest dla mnie wielkim zaskoczeniem w szafie, bo takiego różu się nie spodziewałam. Chociaż nawet kolorystycznie pasuje do mnie, do mojej karnacji, też aktualnie do moich bordowych włosów. To też zaskoczeniem była ta koszula dla mnie, że ona jest Kika, kosztowała 30 zł, plus minus. I jest 100% bawełna, a nosi się w upały i nie w upały, no po prostu ekstra. Bardziej o prostym kroju, tutaj z guziczkami na rękawkach. Oczywiście kołnierzyk, tutaj ja już niechlujnie, jak zwykle, prawda, go ułożyłam, no ale jest świetna, więc polecam, jeśli jest jeszcze w Kiku, nie zastanawiajcie się, po prostu kupujcie, tyle. Kolejną kurteczką jest taka vintage kurteczka z Adidasa, kupiona u Lumpfins, czegoś tak to się wymawia, ale jest naprawdę fajna, jeszcze w niej dokładnie nie chodziłam, ale jest taka typowo vintage'owa, większe rękawki, tutaj zwężana na dole, nasuwaczek, no niestety no bez kaptura, ale wzorek jest ekstra w flagę Wielkiej Brytanii, prawda, z 92 roku, to jest to kurtka z takim znaczkiem po boku, więc jest tutaj w kamerze nie widać, ale ona jest lekko przeżółknięta, więc muszę poszukać albo dobrego wybielacza i w miarę to ogarnąć, albo poszukać dobrej pralni chemicznej, która mi to ogarnie. Nie za duże pieniądze i na jesień będę śmigać jak trza fitnessiara, trochę mi się to kojarzy. Będzie git. Kolejną rzeczą, jaką mam wam do pokazania, jest ta piękna czarna marynarka taliowana, oczywiście kieszenie fake, no ale bardzo mi się podoba, została kupiona głównie ze względów również wesela Pauli, żeby miała co narzucić, bo pogoda była dosyć średniawka. Kupiłam tą marynarkę na targu, jest polskiej marki, wiem, te dwa słowa się mijają, no ale tak czasami się zdarza, jakoś jest naprawdę bardzo dobra. Dałam za nią chyba stówkę. Guziki, detale są złote, więc idealnie mi pasowały też do mojej biżuterii, którą miałam tego dnia, ale którą też przeważnie noszę na co dzień, więc jak najbardziej polecanko. Teraz przejdziemy do bluz. Mam ich tylko dwie, tylko albo i aż. Pierwsza bluza to jest z marki LSC. Nie wiem, czy tak to poprawnie się wymawia. Jest ona trochę taka krótsza, bardziej vintage'owa. Urzekł mnie bardzo ten napis, ten styl tego napisu. Czerwono-granatowa z delikatnymi akcentami białymi. Tutaj mi się zawsze też te bluzy podobają, nie wiem czego, z tym znaczkiem, tylko wyszytym. To nie jest znaczek, tylko takim wyszyciem. Właśnie jakoś tak sprawiają, że tak Casualowo, tak miejsko się czuję w takich bluzach. A jak to moja siostra powiedziała, jak miałam ubraną tą bluzę i spodnie, które wam zaraz pokażę, młodzieżowo wyglądam. No i tutaj druga bluza, już taka ciemniejsza, z napisem Colorado z buchu. Tutaj z suwaczkiem, który właśnie przez który mi się suwa bluza. Z suwaczkiem pod szyję, więc można zawsze sobie podciągnąć pod szyjkę, żeby było cieplej, czy też rozwinąć się, żeby pokazać jakiś fajny naszyjnik. Ma tutaj większe rękawy, takie luźniejsze, trochę nietoperzowe, jak ja to mówię, ale no jest taka cięższa, więc na chłodniejsze wieczory, które ostatnio kilka dni temu były, super by się sprawdziła. Też z tych krótszych z gumką na dole. Świetny, dobry materiał, nosi się świetnie, więc nic, tylko polecać dalej. Przejdziemy teraz do spódnic, bo ich też jest dwie. Pierwsza to jest taka biało-niebieska, złotą, ja bym powiedziała w wzorze nawet marmuru. Asymetryczna spódniczka z pięknym wycięciem na nóżkę. Ja już w niej wystąpiłam przed powrotem do Niemiec na randeczce. Było hot, że tak powiem, bardzo ładnie podkreśla właśnie tą nóżkę, wysmukla ciało. Ja ją oczywiście, ciało, figurę, ja oczywiście mam jak zawsze założoną wysoko, bo wysoka talia. No niestety krótki tors tym się prowadzi. No ale jest bardzo fajna na lato, na jakieś większe wyjście właśnie typu randka. Prima sorcik. No i druga spódniczka już jest bardziej taka kremowa, jeansowa. Z wielkim rozporkiem na środku wręcz. Ale ma bardzo ładny kolor, też jak zwykle praktycznie sięga mi pod biust. No niestety tak to jest u mnie, że sięga pod biust. Miałam też ją założoną, chodziłam dwa razy i dobrze się trzyma, nie zsuwa się. Kolor pięknie gra w mojej szafie z większością rzeczy, czy nawet z tą kamizelką. Tak miałam raz połączone i też to spoko wyglądało. Tutaj, proszę Państwa, spodnie. Spodni to mam chyba najwięcej, więc zaczniemy po kolei od bojówek. Mam tutaj dwie pary bojówek, tak zwanych baseballówek, bojówek. Jedna wersja jeansowa, druga materiałowa. Obie pary, jak się nie mylę, są z H&M-u.
Dokładnie. Zaczniemy od tych jeansowych. One są z niższym stanem, przynajmniej dla mnie. Dla mojej figury są z niższym stanem, dosyć długie, ale jako niska osoba to wszystkie spodnie są dla mnie po prostu za długie. Luźna, szersza nogawka oczywiście na dole, żeby było modnie i młodzieżowo. <laughs> Kieszonki z tyłu. Noszą się spoko, ale ten niski, średni stan średnio mi leży. Też wcześniej tam centymetry było więcej i się bardzo opinały i zjeżdżało. Teraz jeszcze ich nie przymierzałam, jak tych centymetrów ubyło, bo się niedawno mierzyłam i jest na minus spoko. Więc na jesień mam nadzieję, że jeszcze więcej pójdzie w dół i te spodnie będą o wiele lepiej leżeć, bo w udach też tak no średnio na jeża na razie jest, nie będę ukrywać. Drugie bojówki, te materiałowe, no to są na gumeczce na górze, jak i na zakończeniach spodni. Też te gumki średnio leżą. Też jak je ubrałam, no to był trochę taki baleronik, podkreślone fałdki, tutaj górna jeszcze bardziej do góry poszła, też średniejszy stan, bez zamka, oczywiście są z przodu kieszenie, ale czułam się no nie do końca, dawno w nich nie chodziłam, więc myślę, że warto jeszcze raz zobaczyć, jak to będą leżeć teraz. Jak nie, to po prostu pójdą dalej w rączki. Kolejna para to są niebieskie spodenki cygaretki, eleganckie, oczywiście z kieszeniami z przodu. One są z Asosa, jak się nie mylę, tak metka przynajmniej podpowiada. Nosiłam je, są super, pasują do wszystkiego. Kolor to już w ogóle jest mój ulubiony. Długość też jest w punkt, co jest wow, bo nie muszę ich podwijać, skracać ani nic, więc jak najbardziej na plus, pasują na co dzień, do biura, do sklepu po bułki, jak najbardziej jestem na tak. Dwie ostatnie pary, dwie ostatnie rzeczy, tak. Czarne spodnie, kuloty i drugie eleganckie, też takie półeleganckie, beżowe z Lidla. Więc zaczniemy od tych beżowych. Ja je kupiłam w ogóle w rozmiarze mniejszym niż normalnie noszę i bałam się, że nie będą dobre. Aha, tu przyszła mi niespodzianka i są. Mają bardzo ładne wykończenie na górze z takim brązowym guziczkiem. Oczywiście na suwak. Z przodu kieszenie są. Z tyłu już nie.
Ale to nic. Materiał też jest bardzo dobry, bo chyba to jest bawełna. Zaraz dokładnie sprawdzimy. Ale znajdę metkę. Jednak się przeliczyłam, bo to jest 65% poliestru, 33% wiskozy i 2 elastanu. Ale o dziwo moja dupa się w tym tak bardzo nie poci. Jedyny minus, no to są prześwitujące ze względu na kolor, więc beżowe majtki jak najbardziej są wskazane. Najlepiej takie laserowo cięte, żeby też się nie odznaczała żadna gumeczka koło pupki. Na lato naprawdę długość też jest sympatyczna, pasuje jak ulał i mogłabym w nich chodzić praktycznie cały czas na zmianę z tymi, bo znowu te czarne kuloty, no to była miłość od pierwszego wejrzenia. Niektórzy ich nie lubią, nie widzą, nie czują. Ja kocham. No możesz, faktycznie za szeroka jest ta nogawka, bo nieraz miałam sytuację, że mi się zaplątała w buty i wyrżnęłabym i wybiła zęby. Ale i tak je uwielbiam, kocham i nie zamieniłabym ich na żadne inne. Na zmianę z tymi beżowymi bym chodziła na lato, w miasto, są idealne. Więc tak, moi mili, to byłoby już na tyle. Dzięki za oglądanie, zostawcie kciuka, komentarz i suba, jak wam się podobało. Jak nie, to nawet dla zasięgów. <laughs> I widzimy się w następnym. Pa!